Cześć, tu Zdobek. Witam Was w kolejnym odcinku Obliczy Lasów. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co gryzie nasze lasy. Na pewno wszyscy słyszeliście o korniku drukarzu, który gryzie świerki. U mnie świerka jest mało, ja nie mam problemu z kornikiem drukarzem. U mnie występują inne owady, które żerują na moich sosnach. Takim głównym, z którym walczę, jest przypłaszczek granatek, który zabił właśnie tą sosnę. Jego larwa żeruje pod korą i właśnie to ona wygryzła te chodniki, które tutaj widzimy. Za tą larwą przyleciał dzięcioł, który na zgrabnie podkuł tą, tą korę i powygryzał te larwy. I jak zobaczycie, tu już jest drewno martwe, praktycznie tak zwana suszka, a korona jeszcze zielona, jeszcze w pełnym uigleniu. Tutaj pokazał mi to dzięcioł, że to drzewo jest opanowane przez przypłaszczka. Normalnie chodzę sam z siekierką i wyszukuję takie zakażone drzewa. Pierwszym symptomem, że drzewo jest zaatakowane przez przy-, przypłaszczka, trudna nazwa, jest to, że sosna ma przerzedzoną koronę. Drugim punktem szukam wycieków żywicznych, które znajdują się w korze. Wtedy już wiem, że tam jest larwa na pewno. Widać, że sztuka nie jest skaleczona w żaden inny sposób. Skąd się ta żywica wzięła? Jest to wynik działania larwy, która żeruje pod korą. Gdy zdejmiemy całkiem tą korę, o, zobaczcie, już widać, już widać chodniki od larwy przypłaszczka. Jest to już drzewo nie do uratowania. Zaznaczyć trzeba będzie je do wycięcia. Przypłaszczek jest takim specyficznym gatunkiem, ponieważ uwielbia sosny, które rosną na słonecznionych miejscach. Tutaj mamy akurat od strony południowej. Cały czas ta strona jest nagrzana, więc zobaczcie, że tutaj sobie ładnie żeruje. Prawdopodobnie tutaj z drugiej strony, jakbyśmy podziobali, to by była jeszcze żywa tkanka. Ale tutaj już jest martwa, już chodniki powstają. O, tu ładnie widać właśnie. To są te, te takie niteczki brązowe, to są początki chodnika larwalnego przypłaszczka. Tutaj ta powierzchnia, na której teraz jesteśmy, ma, jeżeli dobrze pamiętam, około dwa i pół hektara i rocznie na niej usuwam ponad sto takich drzew. Są tu już miejsca tak przerzedzone, że prawdopodobnie będziemy musieli założyć tak zwany zrąb sanitarny, czyli wyciąć kawałeczek drzewostanu, bo już tak rzadko tam jest, lub zobaczymy, może podsadzimy go jakimś innym gatunkiem, ale wiecie z filmu, że u mnie to z tym podsadzeniem to kiepsko wychodzi.
Nadal mało. Bingo! Ten buk ma osiemnaście lat. Dowód mam w tej książce, która jest naszą Biblią. Jesteśmy przy tym samym drzewie, tylko z północnej strony. Zobaczymy, czy faktycznie ten owad jest taki ciepłolubny, czy tutaj będą chodniki. O, widzicie? Tu nic nie widać. Tu jest, z tej strony nie opanował, ale... A nie, jednak tu jest malutki. Malutki chodnik, ale zobaczcie, z tamtej strony był co kawałeczek chodnik larwalny, larwalny, a tu jest tylko jeden. I zobaczcie, gdyby tu spacerować sobie po tym lesie, na pierwszy rzut oka nic tu się nie dzieje. Drzewo ładne, grube, korona zielona, ale zobaczcie, symptom. Dzięcioł nam pokazał, że obok jest już zaatakowane drzewo i często wtedy właśnie bywa tak, że ten, ten owad zasiedla zaraz sąsiednie drzewa. Często powstają takie od razu gniazda po kilka, kilkanaście arów od takiego przypłaszczka. Niestety to drzewo jest do wycięcia, póki jeszcze jest w miarę zdrowe. Drewno się nadaje, bo ten larwa tylko chodzi pod korą zaraz, także nie uszkadza drewna. Można jeszcze z niego zrobić jakieś tam, nie wiem, huśtawkę, ławkę. No albo pojedzie do celulozy, będziecie mieli papier do drukarki dzięki przypłaszczkowi. Zobaczcie, chwila pracy i znalazłem dwanaście drzew opanowanych przez tego przypłaszczka. Oprócz owadów, które zabijają nam drzewa, możemy też mieć do czynienia ze szkodliwymi grzybami. I w tym przypadku mamy do czynienia z opieńką. Tutaj widać jeszcze resztki owocników i ten grzyb właśnie zabił tą sosenkę i te kilka okolicznych. Opieńka umiejscawia się tutaj na szyi korzeniowej takiego drzewka. Jej macki, które nazywamy ryzomorfami, wnikają pod korę tego drzewka i podobnie jak te korytarze u przypłaszczka,
Ryzomorfy opieńki.
wędrują pod tą korą, powodują zamieranie przepływu soków w drzewku, no i mamy to, co mamy, czyli martwe, martwą sosnę. Widzieliśmy drzewa zabite przez owady, widzieliśmy drzewa zabite przez grzyby, a teraz zobaczymy drzewa zabite przez zwierzęta pływające.
Tak, zwierzęta pływające też potrafią zabić drzewo. Na pewno wiecie, o kim chcę mówić. O bobrach. Zobaczcie, ten buczek tutaj był jeszcze niedawno takiej wielkości jak ten tutaj sąsiedni. Za plecami kamerzysty mamy kanał Wdy, czy kanał Czarnej Wody, gdzie bobry mieszkają. Pewnego razu, kilka lat temu, tutaj, bo jesteśmy u sąsiada w leśnictwie, rosły tutaj sosny. Weszły bobry, pocięły tą sosnę. Sosna zamarła. W to miejsce wsadziliśmy buki, które sobie dosyć ładnie rosły, nawet były ogrodzone dłuższy czas, no ale wyskoczyły, tak jak my to mówimy, spod pyska jelenia i sarny. Siatka została zdjęta, wyczuły to momentalnie bobry, no i proszę. I był buk, nie ma buka. Widziałem już chyba wszystkie drzewa naszych lasów cięte przez bobry. To zobaczcie, tutaj cały ciąg, to co bliżej wody, wszystko, wszystko poobcinane. Oczywiście ten buk jakoś tu odbije z tych gałązek, no ale jednak ładnie go przycięły. O, a tutaj mamy ścieżkę, gdzie one ciągnęły sobie te gałązki do wody. Widać, jak jest wyślizgane. A tutaj mamy, o, proszę, coś zgubiły po drodze. Zobaczcie sobie, na jakie, jakie, na jakie kawałki tną. Takie ciągną do wody. I tym się będzie pożywiał przez zimę. Tu sobie ciągną do wody. O, zobaczcie, ile w wodzie leży naciętych gałęzi bukowych. Już o, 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 wyciąg, postaram się, dam radę. Chyba się nie wkaczam, co? Zobaczcie, jak ładnie okorowany. One nie gryzą całego, bo drewno to raczej nie. Biorą tylko korę i cieniutkie gałązki. Jeleń też potrafi zabić sosnę. Tutaj w tym przypadku mamy spałowanie, czyli jeleń podchodzi i zębami ściąga sobie paseczki kory, którą sobie następnie zjada ze smakiem. Tutaj obgryzł tą sosnę nam do połowy. Został, na połowie został pas życiowy, czyli ta sosna odczuje to na wzroście. Już pewnie te sąsiadki ją przegonią, ale będzie jeszcze żyła. Zobaczcie, tu mamy stare spałowanie sprzed kilku lat. Jak widać, ta sosna sobie z tym poradziła, ta rana się zabliźnia. I jeżeli nie przyjdą znowu jelenie, nie ospałują z drugiej strony, to prawdopodobnie będzie sobie jeszcze żyła długie, długie lata. Natomiast ta sosna tutaj jest ospałowana na całym, na całej długości obwodu. I niestety to już właściwie jest martwe drzewko. Ono jeszcze jest zielone, ale już jest martwe. I jakbyśmy przyszli tu na wiosnę, to już ono będzie suche.
Jesteśmy na powierzchni, gdzie w dwa tysiące siedemnastym roku zostały te sosny posadzone. I te wszystkie sosny tutaj powinny wyglądać mniej więcej jak ta sosna, być takiego wzrostu, czyli powiedzmy do mojego kolana. Ale nie wszystkie tak wyglądają. A tymczasem niektóre z tych sosen sięgają mi do półłytki lub nawet niżej. Dlaczego tak wyglądają? Ponieważ przychodzą tutaj sarny, jelenie, zgryzają pączki szczytowe i dlatego te sosny tak się rozkrzewiają, są takie niskie i tracą swój taki pierwotny wygląd. I tak, zgryziona, zgryziona, zgryziona. O, zobaczcie, kolejna zgryziona. Tu sprawca zostawił swój odcisk, to jest trop jelenia. A tutaj, tutaj mamy kolejny przykład gryzienia. Te są gryzione od góry, a te sosenki, ta sosenka, ta martwa, została zgryziona od dołu. Jej korzenie wyglądają tak. I tu można powiedzieć taki wierszyk. Jestem pędrak, zjem korzenie i w chrabąszcza się przemienię. Na majówkę się wybiorę, będę brzęczał wam wieczorem. Tą sosenkę zabił pędrak. Obgryzł jej korzenie, tak jak tutaj zobaczcie, jest tylko został ten główny korzeń, wszystkie boczne, te drobniutkie zostały przygryzione i te sosny też umarły. I taki wam dzisiaj odcineczek o przemijaniu i umieraniu zaprezentowałem. Jeżeli ten odcinek zażarł tak, jak przypłaszczek żre moje sosny, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku Obliczy Lasów. Do usłyszenia.